Slow Talks, Slow Talks, Slow Talks, Slow Talks, Slow Talks, Slow Talks.
Przyznam, że nawet nie wiedziałam, że coś, co robię intuicyjnie od dłuższego czasu, zaczyna być zjawiskiem, które jest odpowiedzią na trudne i niestabilne czasy. I to zjawisko nazywa się treatonomia i pochodzi od zlepka dwóch słów, treat jako nagroda, przyjemność i economics jako ekonomia. I w tym odcinku przyjrzymy się razem bliżej, czym jest ta ekonomia małych przyjemności, bo uważam ją za genialne zjawisko, jeżeli chodzi o celebrowanie swojego życia, ale z drugiej strony widzę kilka red flagów, które mogą spowodować, że jednak stanie się ona swojego rodzaju pułapką. I bardzo się cieszę, że słyszymy i widzimy się w przestrzeni Slow Talks. Ja nazywam się Joanna Toboła-Pieńczak i w tym podcaście zachęcam do tego, żeby żyć uważniej, bardziej świadomie, porzucić takie funkcjonowanie na autopilocie po to, żeby mocniej wsłuchać się w swoje potrzeby i skupić na tym, co dla nas ważne. Na co dzień więcej treści ode mnie znajdziesz na moim Instagramie joanna.tobola i za każdy komentarz, udostępnienie, miłe słowo jestem niezmiennie bardzo Wam wdzięczna. No dobra, to żeby zrozumieć lepiej to zjawisko ekonomii małych przyjemności, potrzebujemy zacząć od tego, że pokolenie Y i pokolenie Z zostały okrzyknięte jako pokolenia małych celów i zdecydowanie nie takich celów, jakie mogłoby oczekiwać społeczeństwo jeszcze kilka lat temu. No bo jeszcze te kilka lat temu takim wyznacznikiem dobrego życia, człowieka sukcesu były takie podstawowe filary jak no trzeba mieć rodzinę. Rodzina to podstawa. Ta rodzina musi mieszkać w jakimś mieszkaniu albo najlepiej w domu, no bo to oznacza, że zaszliśmy już bardzo wysoko. Do tego oczywiście potrzebna jest kariera. Kariera, która nie dość, że usłana jest ciężką pracą, to jeszcze w perspektywie ma zdobywanie więcej i więcej. Można do tego dorzucić samochód, luksusowe dobra, ubrania, wyjeżdżanie na wakacje, które prawdopodobnie kojarzą się z kierunkiem zagranicznym, palmą, plażą. No i to wszystko kojarzyło się z takim sukcesem, z tym, że dobrze pokierowaliśmy naszym życiem i że po kolei odhaczamy te wszystkie elementy, które powinny przynależeć do człowieka sukcesu. Natomiast dzisiaj te wielkie cele, po pierwsze, dla wielu osób są zdecydowanie trudniej dostępne, po drugie, bardziej ryzykowne, a po trzecie, zrobiliśmy w pewnym momencie takie sprawdzam i okazało się, że może nie do końca te dobra, które były społecznie uważane za sukces, wciąż dla nas są tą definicją sukcesu. Teraz zaczynamy szukać innych rzeczy, zaczynamy podważać to, co kiedyś stanowiło o tym, że Funkcjonujemy dobrze i zaczynamy się zastanawiać, czy aby na pewno chcemy spędzać swoje życie na pięciu się po tej drabinie korporacyjnej i osiąganiu kolejnych sukcesów. Czy aby na pewno samochód, mieszkanie, dobra luksusowe są wyznacznikiem tego, że na co dzień jesteśmy szczęśliwi. Szukamy tego szczęścia w innych miejscach. Dla coraz większej grupy osób sam koncept założenia rodziny nie jest czymś, co ma stanowić o tym, czy oni dobrze pokierowali swoim życiem, czy jednak coś im nie wyszło. A co najważniejsze, coraz częściej nie chcemy już czekać wielu lat i dążyć do tych wszystkich rzeczy, które kiedyś były uznawane za miernik sukcesu. No i właśnie, i tutaj ma te swoje korzenie ekonomia małych przyjemności, czyli ta treatonomia. I to jest taka postawa, że zamiast warunkować swoje życie i sukces w tym swoim życiu, przyjemność w swoim życiu od tych wielkich kamieni milowych, my stawiamy bardziej na małe przyjemności, na takie codzienne rzeczy, które mogą nam wewnętrznie robić dobrze. I teraz co ważne, te rzeczy, z których możemy być dumni, które mogą być dla nas miernikiem sukcesu, one wcale nie muszą być wielkie, one wcale nie muszą być luksusowe, one mogą być tym, i ja doszłam w swoim życiu do takiego momentu, że tak właśnie uważam, że jeżeli dysponuję czasem i jeżeli mogę spokojnie zanurzyć się w jakichś prostych przyjemnościach, to wtedy jestem bogatą osobą i to jest mój miernik sukcesu, zamiast tej ciągłej pogoni za odhaczaniem kolejnych rzeczy, które bardzo często są tylko złudzeniem. Bo wracając do teorii bieżni hedonistycznej i do odcinka, do którego mam wrażenie bardzo często odsyłam, znajdziecie link do niego w opisie albo gdzieś tutaj się właśnie wyświetla. My nawet osiągając jakieś cele, szczególnie jeżeli pracujemy na nie bardzo długo, my oczywiście czerpiemy przyjemność, czerpiemy satysfakcję, ale ten poziom naszej satysfakcji, ten poziom naszego szczęścia, on jest w jakiś sposób ustalony i nawet jeżeli my wybijemy się do góry, nawet jeżeli będzie ta ekscytacja, niesamowity wystrzał dopaminy i radość, to z czasem my zaczynamy to coś, co osiągnęliśmy, traktować jako coś, co po prostu jest elementem naszego życia i wracamy do jakiegoś naszego stałego poziomu szczęścia. W związku z tym pokładanie nadziei, że jeżeli my przez wiele, wiele lat będziemy na coś pracować i wtedy nadejdzie ten moment, w którym w końcu poczujemy spełnienie i szczęście, coraz częściej przez młode pokolenie jest po prostu odrzucany, bo my ze względu na niestabilne czasy, ze względu na dynamikę tego, w jakim świecie żyjemy, nie zgadzamy się już na tą odroczoną przyjemność, tylko chcemy mieć tą przyjemność tu i teraz. I jasne, jak każda rzecz ma to dwie strony medalu, o których powiem za chwilę, Ale to, co jest też taką zmianą w tej ekonomii małych przyjemności, to zwrócenie uwagi, że już nie funkcjonujemy na poziomie tych kamieni milowych, długoterminowych celów, tylko skupiamy się bardziej na takich kamieniach calowych. Tych celach, które będą o wiele bardziej w zasięgu wzroku i one nie muszą być wchodzeniem na Mount Everest, tylko one mogą być równie dobrze wejściem na pobliski pagórek, który jest tuż obok, ale z jakiegoś powodu nigdy tam nie byliśmy, a to już może przynieść nam satysfakcję, zadowolenie i dodać paliwa do kolejnego działania. I te nasze przyjemności, te nasze nagrody to naprawdę mogą być proste rzeczy. To może być kupienie sobie dobrej kawy i posiedzenie w kawiarni w nagrodę za to, że dotrzymałam sobie słowa i regularnie ćwiczyłam w danym tygodniu. Może to być kupienie sobie jakiejś nagrody za to, że poszła mi dobrze prezentacja w pracy. I co ważne, to nie musi być związane z wydawaniem pieniędzy, ale może to być zrobienie sobie takiego wolnego popołudnia i mini świętowanie w tygodniu, bo wydarzyło się coś, co zasługuje właśnie na to świętowanie. I w tej treatonomii zawarte są takie trzy rzeczy. Szybka nagroda, szybkie poczucie ulgi i szybkie poczucie wpływu. A to jest taka odpowiedź na niestabilny świat, w którym wszystkiego jest za dużo. Ceny rosną, niepewność rośnie, tempo życia z każdym dniem wzrasta. Żyjemy w instant świecie, w którym akcja pociąga za sobą od razu reakcję, a ta dynamika zmian, która nam towarzyszy, skutkuje tym, że czasami trudno jest zaplanować jakieś rzeczy, bo nawet jeżeli te 15-20 lat temu decydowaliśmy się na rozwijanie jakiejś umiejętności, to była zdecydowanie wyższa szansa, że po tym roku czy dwóch, kiedy my tą umiejętność będziemy rozwijać, będzie czekała jakieś miejsce pracy, w którym będziemy mogli tą umiejętność wykorzystać. Teraz nawet jak patrzę na moją eksbranżę, czyli na świat IT i tych wysyp osób po kursach ze specjalizacją User Experience, jeszcze 3-4 lata temu wydawało się, że to jest wspaniała rola, która pociąga za sobą prestiż, pieniądze i stabilne zatrudnienie, bo firmy miały bardzo duże zapotrzebowanie na takie osoby, w związku z tym, że tak wiele usług przeniosło się w szybkim tempie z offline'u do online'u. A po tych 2-3 latach wykształciliśmy bardzo dużo osób, które specjalizują się właśnie w user experience i okazuje się, że sztuczna inteligencja może przejąć bardzo dużo umiejętności, które oni zdobyli. I mimo tego, że jeszcze chwilę temu te umiejętności były tak bardzo pożądane na rynku, to w związku z tymi dynamicznymi zmianami w tym momencie jest bardzo dużo osób, które stawia sobie znak zapytania, okej, właśnie co przebranżowiłem się, ale okazuje się, że już nie ma miejsca na rynku dla takich osób jak ja. Dlatego zauważamy coraz większy trend na tą ekonomię małych przyjemności, bo to buduje jakiś rytuał zapewniania sobie nagrody dla samej siebie i może wpływać na naszą motywację i zaangażowanie, nawet jeżeli nie do końca wiemy, co dalej robić naszym życiem, to odzyskujemy wpływ, mogąc sobie dostarczyć coś, co chociaż na chwilę sprawi nam przyjemność. No i to ma związek też z tym, że coraz więcej ludzi zdaje sobie sprawę, że te kamienie milowe, te wyznaczniki sukcesu, które kiedyś działały, są na ten moment totalnie nie do osiągnięcia i to nie chodzi o to, że one rezygnują z wieloletniej pracy nad czymś, tylko zdają sobie sprawę z tego, że nawet jeżeli zainwestują kilkanaście lat pracy na coś, to i tak może się okazać, że niektóre z tych rzeczy nie będą w zasięgu ich ręki. I dlatego przerzucamy się na te może skromniejsze, bardziej realistyczne przede wszystkim cele, na które nie trzeba będzie czekać nie wiadomo ile i które będzie można uczcić o wiele szybciej. I domyślam się, że może odpalić się taka myśl, w tym młodym pokoleniu brakuje wytrwałości, brakuje konsekwencji, brakuje zaangażowania i spięcia dupy, ale z drugiej strony, skoro każdy z nas ma wybór, jak może żyć, to ja osobiście wybieram dawanie sobie codziennie nawet mini dawki tej radości i przyjemności, zamiast odwlekania jej nie wiadomo ile w czasie i życia w takim poczuciu ciągłego zapierdolu, ciągłego poszukiwania, ciągłego niedosytu i odkładania tej przyjemności na później, bo ja nie wiem, co będzie później. I wtedy kojarzy mi się ten obraz osób, które mówią: odpocznę na emeryturze, będę podróżować na emeryturze, będę cieszyć się moim życiem na emeryturze, a czasem albo do tej emerytury w ogóle nie dociągają, albo są tak zmęczone, schorowane i zgorzkniałe, że po prostu nie są w stanie w tym późniejszym czasie cieszyć się tym, co w zasadzie obiecywały sobie przez całe życie. Więc to nowe pokolenie nie zgadza się na to, żeby te przyjemności i nagrody były tak odroczone, w kontekście nawet tego, że nie wiadomo, co będzie w ciągu tych najbliższych kilku lat się działo. My, bo ja się utożsamiam z tym trendem, my decydujemy się na to, żeby już w tej codzienności znajdować te mini powody do celebracji. I nie ma się też co oszukiwać, że coraz ciężej nam odraczać sobie tą nagrodę w czasie, kiedy w zalewie social mediów widzimy ciągłe sukcesy innych osób, to my też chcemy podarować sobie coś, żeby po prostu czuć się lepiej. I w tej treatonomii te kamienie celowe mogą wyglądać tak, że na przykład zamknęłam jakiś ważny etap pracy, idę świadomie to świętować. Zrobiłam jedną rzecz, którą odwlekałam albo się bałam, to jako symbol tego, że jednak stać mnie na odwagę, stać mnie na odważne kroki, kupię sobie jakąś rzecz, którą będę nosić ze sobą. Pierścionek, naszyjnik, kolczyki, które będą mi o tym sukcesie przypominać. Może udało mi się coś przezwyciężyć, przetrwać jakiś kryzys, więc zrobię z tego mini rytuał albo świętowanie i po prostu na chwilę zapomnę o tych codziennych obowiązkach, tylko na dzisiaj, na weekend wyłączę się i będę po prostu cieszyć się z tego, co udało mi się dokonać. I jeszcze jedna rzecz. Ta treatonomia nie mówi olej cele długofalowe. Ona raczej pokazuje, że coraz więcej osób przestaje wierzyć, że te cele są gwarantowane, więc przenosimy te nagrody tu i teraz, bo dążąc do tych rzeczy, które wydają się tak bardzo odległe i tak bardzo nierealne na ten moment, wybieramy być szczęśliwi na tu i teraz, niż żyć ciągle w takim poczuciu braku. No i a propos tych mechanizmów, które to zjawisko tłumaczą, no to po pierwsze dostarczamy sobie szybciej poczucie ulgi, bo na co dzień mamy dużo napięcia, dużo stresu, dużo sytuacji, które są dla nas wyzwaniem. A te małe nagrody są szybkie, nie potrzebujemy dużych rewolucji i możemy się po prostu na chwilę zatrzymać i złapać oddech. Druga rzecz, podchodząc w taki sposób do naszej codzienności, my możemy poczuć, że odzyskujemy kontrolę, bo wiele z tych sukcesów i nagród odroczonych w czasie może nas pozbawiać tego poczucia kontroli, bo nie mamy wpływu na tą całą dynamikę zmian, a jeżeli my decydujemy się dostarczyć sobie przyjemność za te nasze mikrocele, no to wtedy czujemy, że jest akcja i reakcja i możemy w ten sposób budować większą motywację czy zaangażowania do stawiania sobie jakichś kolejnych nawet mikrowyzwań, ale suma ich w czasie może dać nam bardzo fajne rezultaty i może nie będzie to nie wiadomo jaka suma pieniędzy odłożona na mieszkanie, na wkład własny, ale będzie to na przykład zadbanie o swoje zdrowie i samopoczucie, które sprawi, że będziemy mieć więcej siły i energii do tego, żeby działać, rozwijać się, a to może dopiero dalej poskutkować tym, że przyjdzie do nas więcej pieniędzy i to mieszkanie prędzej czy później się pojawi. Ale droga dojścia do niego jest po prostu skonstruowana w inny sposób. No i takie podejście, w którym skupiamy się na tym, czego tu i teraz potrzebujemy, którym potrafimy docenić rzeczy, które robimy, których potrafimy docenić wdzięczność, ale też potrafimy się zatrzymać i zobaczyć, co się wydarzyło i w jakiś sposób to przycelebrować, to też wpływa na budowanie takiego naszego własnego spojrzenia na samych siebie, na budowanie swojej tożsamości, bo to mogą być takie filary w naszej tożsamości, w których możemy powiedzieć: jestem osobą, która dba o siebie. Jestem osobą, która potrafi się sobą zaopiekować. Jestem osobą, która potrafi doceniać. A ja bardzo mocno wierzę, że jeżeli my uczymy się wyrażać wdzięczność, jeżeli my tą wdzięczność wyrażamy, to w naszej codzienności zaczynamy dostrzegać coraz więcej do niej powodów. Więc jeżeli my dalej byśmy podążali tą ścieżką, że będę z siebie zadowolona, kiedy osiągnę jakieś stanowisko w pracy, albo będę z siebie zadowolona, kiedy w końcu uda mi się odłożyć na to wymarzone mieszkanie, to moglibyśmy naszą tożsamość opierać na ciągłym braku i byciu w tym ciągłym niedosycie i niezadowoleniu, niewystarczalności. Mogłoby to mieć wpływ na naszą pewność siebie, i budować cały bagaż przekonań, które wcale nie będą nas wspierać na drodze do tego sukcesu, tylko mogą nas bardziej ciągnąć w dół. Więc ta ekonomia małych przyjemności ma dużo takiego drugiego dna, które, nie wiem, może ja sobie dopowiadam, ale ja bardzo mocno wierzę, że to nastawienie może przynieść nam wiele dobrego, jeżeli oczywiście zadbamy o pewne detale. Bo ciekawą rzeczą też jest to, że my zwykle myślimy o nagradzaniu siebie i to jest ten stary schemat, te stare przekonania. Myślimy o nagradzaniu siebie w momencie, kiedy coś nam się uda, kiedy wygramy, kiedy osiągniemy jakiś sukces. Natomiast treatonomia ma też swoją drugą stronę. Powodem do sprawienia sobie przyjemności albo powodem do podarowania sobie nagrody nie musi być tylko sukces. Mogą być także trudne czy niewesołe sytuacje, z którymi się mierzymy. I ja Wam też opowiadam o zjawisku, które nazwali marketingowcy i które może być oczywiście w tym świecie pełnym konsumpcji wykorzystywane do tego, żeby zwiększać zyski firm, a opróżniać nasze kieszenie, ale zakładając, że tym naszym treatem, tą naszą nagrodą nie musi być tylko wydawanie pieniędzy, ta perspektywa może się zmienić. I właśnie powołując się na te raporty marketingowe, bardzo często tym powodem do podarowania sobie przyjemności może być na przykład sytuacja, że jesteśmy zmęczeni, że nie widzimy światełka w tunelu i kupujemy sobie pierścionek z jakimś symbolem po to, żeby ten symbol nam przypominał, że wszystko minie i teraz jest ciężko, te ciężkie chwile miną i nadejdą te chwile, które też będą dobre. Coraz częściej zdarzają się na przykład przyjęcia rozwodowe, które są nie powodem do tego, żeby się biczować i żeby patrzeć na to jako na porażkę, tylko żeby po prostu przycelebrować zamknięcie jakiegoś etapu w życiu i otwarcie się na nowy etap. Albo chociażby zrobienie czegoś dobrego dla siebie, ponieważ zostaliśmy zwolnieni z pracy, a nie biczowanie się nad tym, jak to bardzo jesteśmy beznadziejni i teraz sobie nie poradzimy. To jest po prostu zmiana perspektywy i inne podchodzenie do rzeczy, które nam się wydarzają, a na które nie zawsze mamy w pełni wpływ. I teraz kolejna uwaga. Ja nie uważam, że to podejście związane z ekonomią małych przyjemności zawsze będzie tylko dobre, albo też nie uważam, że można mu przypisywać tylko same złe rzeczy, właśnie jak ten konsumpcjonizm, odejście od wytrwałości i porzucenie jakichś wyższych idei, tylko skupienie się na tym hedonizmie tu i teraz. Ja przede wszystkim chcę Wam dać znać, że to może być informacja. To często jest droga do regulacji, do poradzenia sobie z tymi momentami trudniejszymi, czy nawet do zauważenia tego sukcesu, który odnosimy, zamiast przychodzenia do tych rzeczy jak na porządku dziennym i udawania, że one się nie wydarzyły.
Szczególnie jeżeli tą treatonomię podpinamy pod te trudne rzeczy, to może być moment, w którym my po prostu zauważamy swój trud, doceniamy to, że kolejny raz daliśmy radę i robimy coś, co może być domknięciem tego trudnego momentu. No i czasem faktycznie może to być piękne, może być to realne dopełnienie, może to być zmiana jakichś naszych przekonań, zamknięcie jakiegoś etapu. Czasem niestety może okazać się plasterkiem, który naklejamy na ranę, ale może właśnie w tym momencie potrzebujemy takiego plasterka. Ja przez moich bliskich jestem postrzegana jako królowa celebracji i jako ta osoba, która potrafi zmienić perspektywę i nawet z tych trudnych sytuacji wyciągać rzeczy, które są dobre. I teraz takie green flagi, które towarzyszą tej treatonomii, które możemy robić z myślą, że nie uciekamy od trudności, tylko faktycznie opiekujemy się sobą. To są takie momenty, kiedy te przyjemności stają się dla nas swojego rodzaju rytuałem albo nagrodą, która niesie za sobą ulgę, która powoduje, że jesteśmy w stanie złapać oddech, zatrzymać się na chwilę, odnaleźć znowu jakąś miękkość, poklepać siebie po ramieniu, pogratulować sobie czegoś, wrócić w jakiś sposób do siebie. I warto, kiedy myślimy o tych przyjemnościach, rytuałach, żeby one po pierwsze miały jakieś ramy, żeby to nie poszło właśnie w tym kierunku nadmiernej konsumpcji, kiedy za każdą rzecz, którą zrobiliśmy, musimy siebie nagrodzić. Bo wtedy wpadamy w kolejną pułapkę, że zamiast skontaktować się ze sobą i zamiast zrozumieć, z czego wynikają nasze potrzeby, my po prostu zarzucamy się zewnętrznymi bodźcami, żeby coś przykryć. Ważne jest to, żeby to nagradzanie siebie było też świadome, żebyśmy my wiedzieli, po co to robimy i żebyśmy zdawali sobie sprawę, czy kupienie tej kolejnej świeczki to będzie coś, co ja później wykorzystam do tego, żeby, nie wiem, spędzić miły, miły wieczór, że będę w stanie docenić, że kupiłam sobie tą świeczkę i po prostu ona, nie wiem, mi o czymś przypomina albo jest dla mnie sposobem na to, żeby jakoś się wyregulować. Czy to będzie kolejna rzecz, którą kupimy, pocieszymy się nią na chwilę, a po chwili wyląduje w koszu, a nam pojawi się kolejna potrzeba dostarczenia sobie jakiejś przyjemności, która będzie tylko i wyłącznie chwilowa. Bo ważne jest to, żeby te nagrody, które sobie dostarczamy, sprawiały, że będziemy w lepszym miejscu, w takim dobrym miejscu niż to, z którego zaczynaliśmy. Że wiecie, że nie będziemy czuć kaca, że kupiliśmy sobie kolejną rzecz albo że wydaliśmy pieniądze, tylko będziemy w stanie to uczcić i docenić.
Idę zjeść coś dobrego w restauracji i doceniam to, czuję smak, jestem w tym momencie, cieszę się tym wydarzeniem, a nie traktuję to jako kolejną rzecz do odhaczenia i nawet nie zauważam, co takiego zjadłam. Albo tworzę sobie te wolne popołudnie, żeby zająć się rzeczami, które naprawdę mogą mi dać to, czego ja teraz potrzebuję, zamiast scrollowania, odpowiadania na czyjeś oczekiwania albo zajmowania się rzeczami, które wcale nas nie regenerują, tylko nadal zabierają energię. No i właśnie, pierwszy taki red flag, który może się pojawić w tej ekonomii małych przyjemności, jeżeli powiemy sobie, że tak, to jest coś, czego ja teraz potrzebuję, to kiedy ta przyjemność zaczyna być ucieczką. Kiedy my chcemy przytuszować jakieś emocje, kiedy my chcemy udawać, że coś się nie wydarzyło, czyli na przykład kupuję coś, żeby nie czuć tych trudnych emocji, albo robię coś nie po to, żeby odpocząć, tylko żeby się znieczulić, żeby pozbawić się jakiegoś chwilowego lęku czy napięcia. I po tym, jak serwujemy sobie tą przyjemność i nagrodę, która ma nam dać coś dobrego, kiedy my czujemy zjazd, kiedy my czujemy wyrzuty sumienia, to przestaje być dla nas karmiące. Kiedy pojawia się ten wstyd, żal i taka myśl, po co mi to było, to zdecydowanie jest czerwona flaga, że wcale nie robimy czegoś z intencją, żeby to uczcić albo żeby dać sobie przyjemność, tylko znowu coś tuszujemy. No i najgorzej, kiedy te małe przyjemności zaczynają nami rządzić i zaczynają być takim mechanizmem, który wykorzystujemy w każdej sytuacji. Jestem zestresowana, potrzebuję sobie coś kupić. Nudzę się, kupuję coś dla siebie. Trudna rozmowa, muszę iść się wyregulować. I zaczyna tworzyć się jakiś taki pattern, że zamiast usiąść i zastanowić się, okej, mierzyłam się z czymś trudnym, albo okej, wydarzyło się coś dobrego, jak mogę to przycelebrować, jak mogę sobie to uczcić, wpadamy w jakiś pattern natychmiastowej konsumpcji i ja będę zawsze zachęcać do tego, żeby robić sobie te mikro celebracje, mikrorytuały, żeby dawać sobie przyjemność, ale przede wszystkim, żeby robić to świadomie, żeby rozumieć, z jakich naszych potrzeb to wynika, w jaki sposób i co jesteśmy sobie w stanie tymi rzeczami dostarczyć i żeby nie zamiatać tych trudnych spraw pod dywan, tylko patrzeć na nie jako informacje i zastanawiać się, co my z tą informacją możemy zrobić. I jeszcze raz muszę to podkreślić, ta nagroda nie zawsze musi się wiązać z konsumpcją. To może być dłuższy spacer, to może być fajna rozmowa z kimś bliskim, to może być zrobienie sobie wieczoru filmowego, to może być przygotowanie jakiegoś dobrego posiłku, o którym od dłuższego czasu myślałaś. Może kąpiel, może 10 minut ciszy, może zajęcie się czymś, co nie ma jakiegoś celu, zrobienie czegoś po nic, ale po prostu robienie rzeczy, na które masz ochotę. I ja czuję, że ta ekonomia małych przyjemności może być takim Ciekawym zwrotem, zwróceniem się ku sobie, ku naszym potrzebom i zmiana tego ciągłego wymagania wobec siebie, zmiana tego wiecznego niezadowolenia i napięcia na podarowanie sobie takiej troski i docenianie siebie w tej codzienności, nagradzanie siebie za te kamienie celowe, które osiągam, niż odwlekanie tego wszystkiego na wieczne nigdy. I taka moja myśl końcowa jest taka, że ważne, żebyśmy my wiedzieli, kiedy to my wybieramy ten treat, tą przyjemność i nagrodę, a kiedy ten treat zaczyna rządzić nami. Mam nadzieję, że tym odcinkiem zachęcę Cię do takiej refleksji na temat tego, jak Ty siebie doceniasz, jak Ty siebie nagradzasz, jak Ty siebie traktujesz w tych trudnych sytuacjach i być może do przyjrzenia się, jak tą ekonomię małych przyjemności możesz zacząć wykorzystywać w swojej codzienności, żeby nie odwlekać tych momentów celebracji na jakiś bliżej nieokreślony moment, tylko zacząć celebrować swoje życie tu i teraz, bo ja też bardzo mocno wierzę, że to dobre, że to lekkie życie sprowadza się właśnie do tych prostych momentów, a nie do osiągania nie wiadomo jakich celów, które są bardzo daleko odroczone w przyszłości. Jestem bardzo ciekawa, co myślisz o tym zjawisku. Jestem też bardzo ciekawa, jak ono się będzie rozwijać właśnie w kontekście marketingowym i w kontekście komunikatów marek, które pewnie coraz częściej to zjawisko i tą naszą potrzebę będą wykorzystywać. I jak zwykle zachęcam do tego i po to o tym mówię, żebyśmy mogli dokonywać bardziej świadomych wyborów. No i to na tyle dzisiaj. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Slow Talks, Slow Talks, Slow Talks. Wpadnij na nasz Instagram. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Slow Talks.